Cześć, witam Was Maniacy Spawania w kolejnym odcinku. Tym razem odcinek bardzo ciekawy. Mamy tutaj Lorcha Micor MIG 500 dokładnie. Kwestia tego, ponieważ ten, kto ogląda nas od samego początku, wie o tym, że nigdy nie byłem zwolennikiem spawania aluminium migomatami. Z racji tego, że po pierwsze nie ma tam czyszczenia katodowego, po drugie aluminium jest o tyle specyficzne, że do momentu, kiedy nie złapie nam temperatury, no nie spawa się, a więc migomat, który podaje ten materiał dodatkowy i zarazem dopiero daje temperaturę do tego materiału, sprawiał to, że wszystkie początki były przyklejone. Firma Lorch stwierdziła, że zrobi swój program, nazywa się on micortwin, więc mamy tą opcję do przetestowania. I to jest o tyle ciekawe, że ta opcja micortwin jest przeznaczona do spawania aluminium, ale cienkich blach, czyli dodatkowo jeszcze mamy utrudnienie. Sam jestem bardzo mocno ciekaw, jak to wyszło i czy to się faktycznie sprawdza. Ja jestem oczywiście z automatu sceptycznie akurat do tego nastawiony. Natomiast prawda jest taka, że jeśli nam się to sprawdzi, no to ja muszę zmienić światopogląd, ponieważ technologia spawania cały czas nam się zmienia, to idzie do przodu, więc nie ma sensu się zamykać na tym, że nie, bo nie i już. Więc sprawdzimy. Mamy tutaj próbki o grubości 1 mm, 2 mm oraz 5 mm. Osłona gazowa to czysty argon, średnica drutu Fi 1,0, ponieważ nie mamy 1,2, a powinniśmy akurat inaczej, lepszą średnicą do spawania aluminium byłaby średnica 1,2, no ale nie mamy, więc będziemy sobie jedynką radzić. No i oczywiście stop aluminium z magnezem.
Dawaj.
Co mam dawać?
Prąd na gary.
Zapraszam, zapraszam. Podejdźmy sobie do samego urządzenia. Tak jak widzicie, mamy włączoną opcję micortwin. Patrząc sobie w środeczek naszego urządzenia, wyświetla nam się aluminium, stop aluminium z magnezem, średnica drutu 1,0, osłona gazowa, czysty argon. Nawet mogę Wam to tutaj podświetlić, co jest niesamowite.
Zdecydowanie lepiej.
No, znaczy się, Ty powinieneś podziękować, że tak myślę o tym.
Dziękuję.
Wcale nie zrobiłem tego z myślą o widza. Tak więc wracając, mamy micortwin oraz opcję synergii, natomiast coś, z czego ja też nie jestem zwolennikiem i zazwyczaj nie korzystam, opcję ustawienia tej synergii do grubości spawanego materiału. W przypadku, kiedy jesteśmy na średnicy 1,0, możemy spawać od 1 mm grubości do 3,5 mm.
Natomiast to nie jest cały zakres tego urządzenia. Przełączę się, zasymuluję, jakbyśmy mieli drut 1,2 w tym momencie. Tak jak widzicie, opcja nam się zmieniła. Już mamy ten zakres do 6 mm. Robimy czystą synergię, taką jak nam producent zaleca. Skoro mamy próbki o grubości 1 mm, więc zacznijmy sobie od nich. Jak myślisz, uda się czy się nie uda?
No, na Lorchu to nie powinno być problemu.
Okej, no ale to mimo wszystko jest to aluminium i metoda MIG.
Myślę, że ta technologia już jest na tyle dopracowana, że teraz da się po prostu migiem spawać blachy aluminiowe. Oczywiście trzeba brać pod uwagę to, że na początku będzie to przyklejone.
Jedną próbkę pachwinę, drugą próbkę doczołowo, tak?
Zacznij od pachwiny. O i chuj strzelił w łapcynę gęsi.
Faktycznie, dobrze spawa. <laughs> Ostatnio któryś z widzów się pytał w komentarzach, którędy płynie gaz. Ja tutaj mogę Wam to zwizualizować. Tędy mamy umieszczoną spiralę, zresztą to jest spirala teflonowa pod aluminium, dlatego nam trochę wystaje. Tu mamy przyłącz, którędy leci gaz, natomiast tu już mamy piny, które, tak jak widzicie, się chowają, są odpowiedzialne za sterowanie. Teraz nie było tego sterowania, więc delikatnie postaram się je troszeczkę wyciągnąć i zobaczymy, czy uda nam się ta sztuczka. Dobrze, delikatnie chowam. Dobra. I sterowanie wróciło. Magia czarów. Mamy już pierwszy sukces, że w ogóle daliśmy radę szczepić te blaszki jedynki. Bo powiem szczerze, tu już się spodziewałem delikatnych problemów. Przepaliłem się, ale to z mojej winy akurat. Popatrz się. Nawet ten początek nie wygląda źle. Powinienem na pewno szybciej prowadzić rękę. Spróbuję przejechać po prostu szybciej. Nie. To też nie jest to. Trochę mniejszą częstotliwość.
Myślę, że to by było mniej więcej to, czego ja bym szukał pod moje preferencje. Ona jest już mocno nagrzana, spróbuję na świeżej. Ja ją sobie jeszcze przykręcę do stołu. Czemu to zrobię? Po pierwsze, bo mogę, a po drugie, bo jest to blacha jedynka, więc mimo wszystko można się spodziewać tego, że zacznie nam uciekać, falować i tak dalej, i tak dalej. No to co? Ogień, próba. Końcówka mi już uciekła, temperatura była za wysoka. Natomiast nie spodziewałem się tak dobrego efektu, powiem szczerze.
No popatrz, popatrz, od samego początku praktycznie.
I to mówimy o blaszce 1 mm, średnica drutu 1,0. Gdybyśmy mieli średnicę drutu 1,2, powinno być jeszcze lepiej akurat przy aluminium. Tak więc ja jestem no już w tym momencie w szoku. A spróbuję jeszcze dołożyć na maksa, no bo czemu by nie? Plus 10, jeśli chodzi o dynamikę, żeby ta pulsacja następowała szybciej. Przejadę drugą pompkę. Na końcu uciekł mi materiał. Wypaliłem lekką dziurkę. Lepiej było na pewno przy tej niższej częstotliwości.
No, te pulsy słychać. A jak ty je odczuwasz? Co się dzieje? Co widzisz w przyłbicy?
Jest to tak jakby imitacja TIG-u. Nie tak jak w przypadku Twin Pulse'u, gdzie te parametry po prostu skakały. Tutaj mamy bardziej opcję dołożenia drutu bez drutu, dołożenia drutu bez drutu. Bardziej przypomina mi to spawanie faktycznie metodą TIG niż Twin Pulse. No ale ja jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem. No nie sądziłem, że blaszka jedynka i przede wszystkim, że będzie to tak dobrze wyglądać. Ktoś chyba porządnie w końcu się za to zabrał.
No to bardzo miłe.
Bo Twin Pulse nigdy nie było rozwiązaniem dobrym. To było rozwiązanie pośrednie.
Przepaliłem się. Myślę, że bawiąc się z tym dalej, w końcu udałoby się dojść do tego, jak pospawać tą doczołówkę bez dziur. Natomiast średnica drutu 1,2 mocno by nam ułatwiła temat. Kurczę. No dobra, no to w takim razie, skoro najtrudniejsze zadanie jest za nami, to spróbujmy blachę dwójki. Tutaj również jeśli chodzi o synergię, no to mamy ustawioną grubość materiału spawanego 2 mm, micortwin, oczywiście stop aluminium, średnica 1,0 argon. Na razie nie wprowadzam żadnych korekcji, zobaczymy, co się będzie działo. Spróbuję sobie pod swoje preferencje tą dynamikę plus 4 ustawię, no tak ostatnio mi się spodobało. Masakra! Jak to wygląda, jak to idzie w ogóle. To jest MIG, to nie jest TIG. Brak mi słów, jak to jest pospawane w tym momencie. Widać ślad czyszczenia.
Tak.
Początek jest naprawdę bardzo, bardzo krótki, jeśli chodzi o to przyklejenie, czyli niewielka gdzieś tam płytka wybiegowa w zupełności by wystarczyła. Kurde, ja jestem cały czas w szoku. Pełen podziw, pełen szacunek. Co tu jeszcze mogę popsuć? Mogę zwiększyć częstotliwość na maksa, no spróbuję, co się stanie teraz. Na końcówce już mi materiał uciekł. No nie było przed tym żadnego ostrzeżenia. Po prostu jedziesz, jedziesz, nie ma. <laughs> Ale tak jak tutaj było na plus 4, no kurde, idealnie, po prostu idealnie. Blacha dwójka doczołowo. Okej, no to co, próbujemy. Próba nie strzelba, jak to się mówi.
Fajnie.
Jaki z tego morał da się, nie?
Jednak, widzisz niedowiarku.
Mamy tutaj piątki. My jesteśmy w stanie na średnicy drutu ustawić maksymalnie na, według tego co producent oczywiście mówi, na grubość spawania 3,5. No ale no to nas akurat nie powstrzyma. Spróbujemy. Zobaczymy, co się stanie. Najwyżej po prostu przykleimy. Popsułem. A, końcówkę prądową załatwiłem. No cóż, ten typ tak ma. Sprzedałby się uchwyt z chłodzeniem mimo wszystko. Z tego co widzę po końcówce prądowej jest ona dość mocno przegrzana, czyli dostaje też swoje. Tak jak w przypadku spawania aluminium tigiem. Część ciepła wraca na elektrodę.
Tak jest realizowane czyszczenie katodowe.
No dlatego też jest widoczne, czyli ono się faktycznie odbywa. Mamy już drugie potwierdzenie tego. Jestem bardzo ciekaw, bo być może ktoś firmy Lorch, czy tam, nie wiem, z rywala będzie w stanie mnie zaprosić i opowiedzieć mi o tym trochę więcej, jak to faktycznie działa, jak to jest zrealizowane, bo ja tutaj jestem... Jedna sto z Radek posprząta. Ja tutaj cały czas nie mogę wyjść z podziwu. No ale tak to jest, jak się światopogląd zmienia nagle, nie?
Ale to lepiej zmienić go wcześniej niż później.
0,8. Ogólnie trzeba być otwartym na zmiany, na to, że no jedna twoja racja nie jest tą jedną, jedyną, właściwą, prawdziwą i no niezmienną, tak? Cały czas świat idzie do przodu. 0,8.
Ze względu na to, że idzie do przodu, to musisz iść z nim, bo nawet jak stoisz w miejscu, to cofasz się względem tego, co przyszło nowe.
No zgadza się.
No tu już jest trochę za dużo. Po pierwsze przyklejenie, ale no nie da się ukryć, że mamy ustawione na grubość blachy 3,5, nie 5 mm. Po drugie mamy średnicę 1,0, a nie 1,2. 1,2 już tutaj by sobie lepiej zdecydowanie radziła.
No ale wtedy już chyba palnik z chłodzeniem.
Koniecznie. Radek, co będziesz robił?
Będę spawał blachy aluminiowe grubości 2 mm, spoina pachwinowa.
A jak to będziesz spawał?
Szybko. Coś czuję, jakby już po prostu tego drutu było za mało.
To jest takie, tak, no właśnie o to chodzi, że tego drutu nie ma, a nagle wali.
To jest tak? Tak jest takie...
Nie ma, wali.
Mhm.
Musisz sobie to wyczuć. I co, trochę lepiej?
No jest takie bardzo dziwne wrażenie, nie?
Aleś to spaścił. Mhm. Tak, trzeba się do niego przyzwyczaić. Natomiast ta częstotliwość, no w momencie, kiedy masz wrażenie, że jest tego drutu za mało, no bo takie będzie, no to możesz się ratować częstotliwością.
Mhm.
Jedno co, to na pewno nie można próbować zmieniać tempa spawania pod kątem właśnie tego, że tego drutu w pewnym momencie jest mało, nie? Musisz prowadzić rękę jednostajnym tempem, a częstotliwość już zrobi swoje.
Mhm. No i jak tutaj pchasz spoinę?
Bardzo delikatny kąt pchający. Być może ci zwiększyć tą częstotliwość.
No dołóż.
No to ile chcesz? Było 4. 7 ktoś tu ustawił, pewnie Mirek.
Zobaczmy.
Kurde, jak ty tak pospawałeś, to dosłownie każdy potrafi.
Hehe.
To jest chyba twoja najlepsza spoina w życiu.
No.
<laughs>
To ty jeszcze nie znasz moich możliwości.
No to wychodzi. <laughs> No i co ty na to? Jak wrażenia?
Wiesz co, no po prostu trzeba się do tego przyzwyczaić.
No dobra, no ja się nie pytam, czy musisz się przyzwyczaić, tylko jak wrażenia ogólnie.
Jak wrażenia?
No.
Jeżeli chodzi o różnicę pomiędzy spawaniem stali czarnej a aluminium, no tak dziwnie. Natomiast jeżeli samo w sobie spawanie aluminium omawiamy, no to jest kwestia tego, że ta częstotliwość Trzeba ją przyjąć jak to nasze dodawanie drutu w TIG-u.
No dokładnie, tylko że popatrzcie, że jest to MIG. Ile szybciej pospawaliśmy tą próbkę.
No dokładnie, a wtopienie widzę, że jest bardzo ładne. Nie mamy przepalenia na wskroś. Aha, jeszcze jedno, co zaobserwowałem.
Mhm.
A trzeba trzymać bardzo krótki, wolny wylot drutu i bardziej skierować się na górną płytę.
Tak. Tak. Podsumowanie?
No, bardzo fajne urządzenie do spawania aluminium. Natomiast myślę, że nieodzowny będzie tutaj palnik z chłodzeniem wodnym, jeżeli chcemy oszczędzić końcówki prądowe. Jeżeli chodzi o jakość tego spawania, no bardzo pozytywnie zaskoczony jestem. Wystarczą albo krótkie płytki wybiegowe, albo zastosowanie odpowiedniej techniki spawania. Prawdopodobnie jest jeszcze możliwość po prostu wyuczenia się tego zastosowania.
To na pewno, bo to była też nasza pierwsza styczność z tym, to też trzeba zaznaczyć, a mimo wszystko te spoiny zresztą, już to pokażę. Te spoiny przy naszych zabawach no, nie wyglądały źle. No, tutaj to jest w ogóle już rewelacja. A pamiętajmy o tym, że jest to blacha aluminiowa o grubości 2 mm, gdzie no, w innych metodach MIG-iem no, tak średnio było do tego podejście jakiekolwiek. Jest to program typowo zrobiony do spawania cienkiego aluminium. No, można też oczywiście jeszcze stal nierdzewną tym spawać, natomiast no, my nie mamy póki co chyba drutu.
Tak, brakuje nam na razie drutu.
No, ale być może w przyszłości jeszcze też się pobawimy tą opcją trochę więcej.
Myślę, że trzeba by było. Bo naprawdę urządzenie jest fajne, ma dużo możliwości, no i potrzeba czasu na to, żeby wszystko przetestować.
Tak jest. Dobrze, dziękuję ślicznie.
Dzięki Wam, maniacy spawania. Do zobaczenia. Cześć.
No spróbujemy. Raz tak, raz tak. Czemu by nie? Bardziej, że mamy dwie strony, z drugiej strony ta próbka będzie już... Z drugiej strony ta próbka będzie już ciepła. Gdyby ktoś się jeszcze zastanawiał, czy fajna ta przyłbica jest.